W kościele pod wezwaniem świętej Jadwigi w Zabrzu Zaborzu uroczystą mszą świętą rozpoczęto obchody czterdziestej pierwszej rocznicy ogłoszenia stanu wojennego w Polsce, pamiętnego trzynastego grudnia.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. I z duchem
Na uroczystości byli obecni przedstawiciele samorządu, Zarządu Regionu Śląsko-Dąbrowskiego Solidarność oraz Stowarzyszenie Represjonowanych w stanie wojennym Regionu Śląsko-Dąbrowskiego.
Trzeba pamiętać, nie wolno tej rocznicy czcić, ale trzeba o niej pamiętać, bo generalnie rzecz biorąc, tak naprawdę wtedy coś się kończyło, bo kończył się karnawał Solidarności, ale z drugiej strony coś się zaczynała, bo zaczynała się taka, powiem, bardzo ostra walka o niepodległą Polskę, którą dzisiaj mamy.
Po nabożeństwie złożono kwiaty pod krzyżem upamiętniających internowanych w stanie wojennym.
Zabrze pamięta, bo tu jest miejsce szczególne. To tutaj około siedmiuset osób było internowanych w stanie wojennym. Nie wszyscy trzynastego grudnia, ale ten rok, który internowanie było, przewinęło się przez to więzienie siedmiuset ludzi. I myśmy jako dawni pensjonariusze tego więzienia założyli dwadzieścia pięć lat temu Stowarzyszenie Represjonowanych w stanie wojennym. No i jesteśmy współorganizatorami tego tutaj eventu, że tak powiem, pamięci.
Pamięci, która dzięki takim symbolicznym wydarzeniom wciąż jest żywa.